Cześć, siemacie, z tej strony Dinool. Będziemy grać dzisiaj w Resident Evil 4 VR. A dlaczego akurat zdecydowałem się na tą grę? Powiem wam, jak już zaczniemy, żeby nie przedłużać. Lubię to menu, nawet bardzo.
Resident Evil 4.
Zobaczymy, czy moje stare save'y tutaj są. Tak, są. Więc zostawimy coś w ustawieniach, bo chyba jestem trochę za... Albo nie jestem za nisko. Dobra, zobaczymy w praktyce. Gramy oczywiście na normalu, bez nowej gry plus. Bla, bla, wiem, żeby skustomizować grę. Player position standing. A zostawimy tak, jak było. Bo to prawdopodobnie wcześniej już konfigurowałem pod siebie. Full motion. O. Current settings. To powinno być wszystko z moimi ustawieniami. The pregame cinematic. Zostawimy chyba cinematiki, nie? Costume default. A niech będzie z RPD, chociaż tyle weźmiemy z tego, że przeszedłem grę.
1998. I'll never forget it. It was the year when those grisly murders occurred in the Arklay Mountains. Soon after, the news was out to the whole world, revealing that it was the fault of a secret viral experiment conducted by the international pharmaceutical enterprise, Umbrella. The virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City, and hit the peaceful little town with a devastating blow crippling its very foundation. Not taking any chances, the President of the United States ordered a contingency plan to sterilize Raccoon City.
With the whole affair gone public, the United States government issued an indefinite suspension of business decree to Umbrella. Soon its stock prices crashed, and for all intents and purposes, Umbrella was finished.
Zobaczymy sobie te intra. No, chciałbym jednak nagrać całą serię i aby to już było jako zarchiwizowane, powiedzmy. Jak tylko zaczniemy, zaraz wam wyjaśnię,
6 years have passed since that horrendous incident.
dlaczego się za to zabrałem.
I received special training via a secret organization working under the direct control of the president. I was to assume the responsibility of protecting the new president's family.
Coño, why am I the one who always gets the short end of the stick?
You, who are you really? Come on and tell us. You are a long way from home, cowboy. You have my sympathies.
Guess that's a local's way of breaking the ice. Anyway, you know what this is all about. My assignment is to search for the president's missing daughter.
What? All by yourself? <laughs>
I'm sure you boys didn't just tag along so we could sing Kumbaya together at some Boy Scout bonfire. Then again, maybe you did.
Oh, you crazy American. It's a direct order from the chief himself. I tell you, it's no picnic.
I'm counting on you guys. It was right before I was to take on my duties of protecting the president's daughter when she was abducted. That's the ultimate reason I'm in this lonely and rural part of Europe. According to our intelligence, there's reliable information about a sighting of a girl that looks very similar to the president's daughter. Apparently, she's being withheld by some unidentified group of people. Who would have thought that my first job would have been a rescue mission?
Ah, it's freezing. So cold all of a sudden. Must be my imagination. Sorry it took so long.
Just up ahead is the village.
I'll go and have a look around.
Yeah, we'll stay and watch the car. Don't want to get any parking tickets.
Right. Parking tickets.
Good luck.
Jeez, who are these guys?
Did you say something?
<clears throat> Teraz mamy tutorial.
Leon, I hope you can hear me. I'm Ingrid Hunnigan. I'll be your support on this mission.
Loud and clear. So the subject's name's Ashley Graham, right?
That's right. She's the daughter of the president, so try to behave yourself, okay?
Huh. Whoever this group is, they sure picked the wrong girl to kidnap.
I'll try to find some more information on my end as well.
Good. Talk to you later. Leon out.
A, nie grałem w to naprawdę dawno, więc okej. There are two types of weapons management. Aha. A, to dopiero po starcie mogę gripa użyć. Czyli tu mamy nóż. Okej. Jest oczywiście pistolet. Tu mamy spray leczniczy. <clears throat> Co jest fajne, jak widzicie na zegarku jest autentyczna godzina. A to jest inny sposób wybierania broni. Ale my będziemy grać na imersyjnym. Tak tą grę przeszedłem i tak planuję tą grę ukończyć. Chcemy oczywiście immersive.
Dobra. A więc czemu w ogóle nagrywam Rezydenta? Ja jestem tu chyba trochę... Czy ja jestem trochę za niski? A, odrobinę przydałoby się to zwiększyć. Tak. Jestem w informacjach. W ekwipunku konkretnie. Comfort Movement to chyba było. Okej, jest. Ja chcę... Okej, zobaczymy w tym momencie, jak to wyszło. I teraz wydaje się lepiej, jeśli chodzi o wysokość. Ale czy z kolei tak dobrze? Dobrze było jeszcze trochę się podnieść. Ja się zastanawiam. No to grałem to na Questie 2, więc zapewne granica nie była wcale dopasowana prawidłowo. Jak to wygląda teraz? Teraz powiedzmy może być. Dobra. Dlaczego nagrywam, się zastanawiacie? Nagrywam, ponieważ studio Armature odpowiedzialne za ten port zostało niedawno zamknięte przez Metę. A, nie zauważyłem go. No nie, no tu otwarłem mapę. Jak to się podnosiło? No, po prostu creepem, dobra. Przeładowanie było tak. Okej. Czy mogę przeładować w taki sposób? Mogę. Nie da się, jak widzicie, chwycić oburącz, więc będziemy sobie radzić tak, jeśli już. No i co? I idziemy, bo co mamy zrobić? Zaczynamy. No tak jak mówiłem, studio Armature zostało zamknięte i chciałbym jednak upamiętnić trochę ten port, bo bardzo wielu z was zapewne nie będzie miało szans w niego zagrać.
Excuse me. Sir? I was wondering if you might recognize a girl in this photograph.
¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón!
Sorry to have bothered you.
Freeze! I said freeze!
Dobra, zróbmy to teraz. O. VR style.
Można, można. Jeszcze żyjesz? Już nie żyjesz.
Shit.
Is everything okay?
There was a hostile local. I had no choice but to neutralize him. There are still others surrounding the area.
Get out of there and head toward the village. Take whatever measures necessary to save the subject.
Understood.
Już nam się pojawili koledzy. Chcę to chwycić. A, i automatycznie zwolnił broń. To nie zombie. To pewnie wszyscy znacie. Chciałbym zrobić całą serię z tej gry. Aczkolwiek ja nie wiem, jak u mnie będzie z czasem. Ogólnie planuję nagrywać w soboty. To jest powiedzmy taki pierwszy odcinek, on się nie liczy. I wrzucać wam albo w sobotę, albo w niedzielę, aż jej nie przejdziemy. Nóż do łapy i wyskakujemy. Nie poszło najgorzej. Roślinka się przyda, z życiem jest ok. Tutaj coś było. A właśnie. Coś się jeszcze pamięta. Coś było, tylko nic tu nie ma. Pokażę wam też, jak fajnie się tutaj zapisuje grę na maszynie do pisania. To jest w ogóle banger, jak to wymyślili. No, oczywiście klasyczek. Pewnie słyszycie pieska, spokojnie. Nie damy mu zginąć. I teraz obczajcie to. To jest mega. Mamy maszynę do pisania. Weźmiemy sobie powiedzmy save numer 2, bo ten numer 1 chcę sobie zostawić. Nie 3, 2. I normalnie fizycznie to zapisujemy. Jak to da się jakoś... Tak trzeba. Także pomysł mega. Mówcie, co chcecie. Dobra, tam jest kruk.
O, granat. Granat mam na piersi. Ciebie uwolnimy, kolego. Jak go się tutaj... O, właśnie. Wszyscy, którzy grali, wiedzą, że pies się przyda. Znaczy, normalnie by się przydał. Ja tam nie chcę się z wiadomo kim bawić. Już powinniśmy mieć w tym punkcie wyrzutnie rakiet. Tu też gdzieś mogą być pułapki. Ok, czerwone zioło. I połączmy nasze ziółka. To było tutaj. Tu jest settings, ale ja chcę weapons and ammo. Chciałbym to połączyć i dać sobie do slotu. No tak jak widzicie, mam 4 sloty do obsadzenia i to są fizycznie sloty, które mamy na sobie. Granat już tam się <clears throat> w slocie pojawił. Tylko jak dobrze pamiętam, w przeciwieństwie do oryginału tutaj granaty nie wybuchają natychmiast, co może prowadzić do pewnych taktycznych problemów. Tam, o, jest wieśniak. A chodź tu. Chodź, przydasz się. Ammo zawsze spoko. Tu mamy oczyszczoną drogę dzięki temu. To nic na drzewach nie widzę, żeby było.
¡Allí está!
Nie dałem rady go kopnąć. Coś tam jeszcze z taktyki pamiętam.
¡Un forastero! ¡Avisad a los demás! ¡Te cogí!
No. No, nic tam nie zostawiła, to ham. Dzisiaj zagramy tak pokazowo do pierwszego save'a za wioską. <clears throat> Ciekawe, czy uda mi się przejść wioskę bez śmierci. <clears throat>
Leon, how you holding up?
Bad question, Hunnigan.
Sorry to hear that. I'm sending you a playing manual. Hope you find it useful.
I'll take a look at it, thanks.
Tak. Manual, czyli klasyk, ale my manuala nie chcemy. Ekwipunek też mamy, spoko. Z amunicją nie jest najgorzej. Jak ja to wtedy robiłem? Aha, tak. Tutaj tak. To się zbierało. Na pewno potrzebuję wyekwipować sobie granat zapalający. Coś tam taktycznie jeszcze kojarzę. O, ciebie się nie spodziewałem, kobieto. To, że coś pamiętam, to niekoniecznie oznacza, że pamiętam, jak to zastosować.
Detrás de ti, imbécil.
Dobra. Co nam kupi trochę czasu? Chciałbym sobie na wszelki wypadek tego użyć. Jak to się używało? Nie, nie, nie granatu. Mogę? Tak, żeby nie umrzeć aż tak łatwo. Dobra. Ja, serio? No wyważcie to. Wyważcie to.
Powiem wam, emocje jak na grzybach. No chodźcie tu, wyważcie to.
Puedes correr, pero no puedes esconder.
Teraz od razu to chcę przysposobić, to chcę sobie połączyć. Jak widzicie, wyszło nie najgorzej.
¡Por allí! ¡No dejes que se escape!
Damn. Vayan por detrás. Who are these people?
¡Bloqueen el paso!
What are they planning? Quick, chainsaw. Shit.
¡Te voy a matar!
Son of...
¡Te voy a hacer que se escape! ¡Cerdo! ¡Cógelo!
Czy co, grałem tyle razy w tą grę, ale kurde, wersja VR. Wersja VR nadal trzyma w napięciu. Dobra, weźmy sobie Spinela i przygotujmy się.
Te voy a hacer picadillo.
Oh, la campana.
Es hora de rezar. Tenemos que irnos.
Lord Saddler.
Where's everyone going? Bingo? Hunnigan, I have some bad news. I've confirmed the body of an officer. Something's happened to the people here.
Leon, you need to get out of there. Look for a tower and follow the trail near it.
Got it.
A, tu mapy mi pokazuje. <clears throat> Dobra, no pozbieramy ten obszar. Pójdziemy sobie tutaj, tam zaraz będzie, o, save. I na tyle na dzisiaj zakończymy. Przeładujmy. Jak stoimy z amunicją. Słabo, ale strzelba spełniła swoją rolę. Z życiem jest spoko. Dobra, nazbierajmy rzeczy. O, tu coś jest. Roślinka. Tu nic nie ma? Tu nic nie ma. No, kolejna. No i tak chciałbym, jak już wam chyba mówiłem, nagrywać raz w tygodniu, w miarę możliwości w sobotę, gdzieś w sobotę albo w niedzielę wam to wrzucić. Nie wiem, ile zajmie nam przejście całej gry. Czy to będzie 20, 30 odcinków, naprawdę ciężko powiedzieć. O, jajko można sobie skonsumować w sumie. To można skonsumować. To można ze sobą połączyć, żeby móc w miarę szybko użyć i zwiększyć maksymalną ilość życia. Z pistoletem jest spoko.
Jak widzicie, imersyjne korzystanie z broni jest też w porządku, jak opanujecie, gdzie macie nóż, granat, broń długą, broń krótką. Tu już byliśmy. Dobrze by było tutaj wrócić i wziąć od tego dziada skarby, które nam, mam nadzieję, zostawił, jeszcze nie wyparowały. Nie wyparowały, dobrze. Bo to jest akurat dużo skarbu. Tu nic nie będzie, tu nic nie będzie, więc można już powoli iść w tą stronę, ale najpierw wieża. Przeładujmy. Fajnie, że nie tracę amunicji tak przeładowując. No, mam 6. Spoko, zeskoczmy. Jak widzicie, nie jest to tak epickie jak w oryginale, ale to głównie po to, żeby ludzie się nie pożegali, chociaż to jest i tak najbardziej imersyjna rzecz. W ogóle parę rzeczy zostało zmienione i kilka rzeczy zostało ocenzurowanych. Myślę, że jak będziecie... O, to jest liścik. Można go przeczytać. Jeżeli chcecie, to sobie oczywiście przeczytajcie, chociaż chyba wszyscy to znamy. Część rzeczy ocenzurowano i jak będziecie ze mną grać, to mam nadzieję, że postaracie się je wyłapać. Jedna całkowicie zmienia odbiór pewnej postaci. Także na dzisiaj to tyle. Grał z wami Dinool. Mam nadzieję, że wam się podobało i zagramy jeszcze razem. A na chwilę obecną trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.